W poprzednim odcinku gościem Łukasza był Czarek Przytuła z K+S Polska, który opowiadał o roli poszczególnych makroskładników w nawożeniu warzyw. W tym filmie Jarek Swatowski, doradca warzywny z województwa lubelskiego, opowie o praktycznych aspektach nawożenia różnych gatunków takich jak cebula, kapustowate czy marchew i pietruszka. Miłego oglądania. Jarku, znajdujemy się w powiecie tomaszowskim i to jest rejon tutaj, który jest znany z tego, że uprawa warzyw to jest takie, można powiedzieć, troszeczkę oczko w głowie, prawda, jeżeli chodzi o rolników z tego rejonu, które warzywa są najpowszechniejsze tutaj w uprawie.
Tutaj w rejonie sporo uprawianych jest warzyw kapustnych w postaci kalafiora, brokuła. Też sporo było brukselki swego czasu, chociaż to już troszkę minęło. Jest kilka gospodarstw, co uprawia też cebulę, marchew, pietruszkę, truskawka, malina. Pojawił się też pomidor.
Mhm. A która z tych upraw jest taką największą, która gdyby największy areał tutaj zasiedla w cudzysłowie?
Myślę, że kapusta.
Kapustna, okej. Wspomniał Pan o cebuli i trochę od cebuli zacznę, bo z kolei w moim rejonie, w którym ja mieszkam, temat cebuli jest takim tematem i w ogóle uprawą, może nie że powszechną, ale dużą dosyć. I też patrząc na ceny cebuli, w szczególności w sklepach w tym roku, to widzimy tendencję, że niektórzy zastanawiają się nad tym, czy by w tą cebulę nie wejść. Ale też ja z kolei wiem, że z cebulą jest tak, że jest jeden taki rok fajnego wyżu, a później już jest trochę gorzej, prawda?
No, cebula to jest taki właśnie wolnorynkowy temat, który ma swoje górki, ma swoje dołki. I tak jak tutaj większość producentów, co tą cebulę uprawia, to po prostu też wie, że to trzeba średnio wieloletnio wyciągać z tego warzywa, co chodzi o dochodowość w tym przypadku.
Tak średnio co 5 lat, bo tak się mówi, że co 5 lat się udaje.
No, taka jest tendencja mniej więcej.
Jeżeli chodzi o nawożenie warzyw, niech Pan trochę powie, jak podchodzicie tutaj właśnie w południowo-wschodniej Polsce do tematu nawożenia. Jakie nawozy stosujecie, jakie ilości makro, mikroelementów podajecie w nawozach?
Podstawą w nawożeniu warzyw są analizy. I o tym trzeba pamiętać, bo to jest bardzo istotne, chociaż niektórzy po prostu to nie podchodzą do tego poważnie. Co moim zdaniem jest dużym błędem przy obecnych cenach nawozów. To po prostu bardzo ważne jest to odpowiednie zbilansowanie tego składnika w glebie, bo warzywa po prostu są lubne, w co chodzi o składniki pokarmowe i też ważna jest forma tego składnika, kiedy jest podana, bo cebula nie lubi chlorków, buraczek lubi chlorki. I tu po prostu trzeba Zacząć od tego, co się ma w danej glebie, do tego dobrać swoje nawozy. Nawozy trzeba stosować w takim terminie odpowiednim dla warzywa, dla danego nawozu chociażby i to jest bardzo istotne. W dzisiejszych czasach o tyle jest dobrze dla rolnika, że nie ma tematów tabu. Dużo informacji jest w sieci zawartych, można sobie, że tak powiem, wszystko teraz dobrać pod swoje potrzeby. Co chodzi o dawki, liczby graniczne dla poszczególnych warzyw, od czego trzeba zacząć i później wyliczyć sobie daną dawkę składnika na hektar i pod potrzeby danego warzywa oczywiście.
Tutaj jesteśmy w takim też właśnie rejonie, gdzie gleby są raczej bogate w składniki, no bo tak się mówi, nie? Tutaj są ciężkie, czarne ziemie, ale mimo wszystko nawet na takich ziemiach warto te badania robić, bo to jest taki element chyba trochę, dzięki któremu możemy zaoszczędzić, prawda? Żeby ewentualnie pewnych makroelementów może dać mniej, a może czasami więcej, ale jak gdyby daje to nam pewną informację.
Daje bardzo dużo informacji, bo też bilans tych składników w glebie jest bardzo istotny, bo występują też antagonizmy pomiędzy składnikami i na to też należy zwrócić dużo uwagi.
Mhm. Tak na przykładzie cebuli, może od niej zacznijmy. Niech pan tak na podstawie jak gdyby doświadczenia i tego rejonu, w którym jesteśmy, powie, jak podchodzicie do nawożenia, czyli właśnie konkretnie jakie dajecie ilości poszczególnych makroskładników i kiedy przede wszystkim.
Cebula to... Specyfiką cebuli jest to, że ma bardzo delikatny system korzeniowy. Więc nawozy fosforowo-potasowe raczej się wysiewa jesienią, żeby po drugie wypłukać chlorki z potasu i część można sobie zostawić na wiosnę przedsiewnie, żeby po prostu te składniki były bardzo blisko systemu korzeniowego, żeby cebula mogła je swobodnie pobierać. Azot wiadomo, 50% można wysiać przed siewem azotu, resztę pogłównie. W cebuli azot jest bardzo istotnym tematem, bo istotny jest termin. Azot w cebuli powinien się skończyć do 15 nie czerwca nawożenie.
A jaka forma ma tutaj znaczenie? Czy to forma amonowa, czy mocznik, czy...
Przed siewem można amonowo stosować, bliżej czerwca już muszą być formy saletrzane.
Okej, tak żeby były szybko działające i żeby ta cebula mogła szybko...
Tak. Dawki azotu, no to w sumie to jest do 140 kg, więc wiadomo od gleby, ilości opadów, nawadniania. Jeżeli mamy nawadnianie, to wiadomo, troszkę tego składnika się może przepłukać.
Mhm. Czy w cebuli, tak jak w innych warzywach korzeniowych, potas jest najistotniejszy, jako ten taki makroelement, który buduje nam strukturę podziemną?
Potas w cebuli jest bardzo istotny z uwagi na tematy przechowalnicze w cebuli. Łuska, zawartość suchej masy, bilans wodny w roślinie, to ma bardzo duże, duże, duże znaczenie.
Ochrona cebuli, tak już skacząc trochę z nawożenia na ochronę, trochę mnie to interesuje z tego tytułu, że cebula jest w ogóle ciekawą uprawą. Też nie jest łatwe na pewno, prawda? Bo jak gdyby ilość zabiegów potrzebnych chociażby do odchwaszczenia, a później do ochrony grzybobójczej jest duża. Czy na przestrzeni ostatnich lat ten temat ochrony stał się łatwiejszy czy trudniejszy? To sobie przewrotne pytanie, bo domyślam się odpowiedzi, ale...
<laughs> Tematy zabiegów w cebuli, jeśli chodzi o odchwaszczanie, jest bardzo trudnym tematem, bo nie ma takiego czegoś jak zbudowanie sobie strategii ochrony w danym roku i to powtarzanie przez wielolecia. Bo rok do roku jest inny, jest inna presja chwastów, jest inna pogoda, pogoda sprzyjająca odchwaszczaniu, pogoda niesprzyjająca odchwaszczaniu. To są bardzo istotne rzeczy i tu naprawdę trzeba być elastycznym w tym temacie, żeby prawidłowo odchwaszczać cebulę. Co chodzi o ochronę fungicydową, to jest bardzo też powiązane z pogodą, z powodu na to, że presja chorób się zwiększa w zależności od ilości opadów i od temperatur. Szkodnikiem wiadomo, to wciornastek jest najbardziej uciążliwym szkodnikiem w cebuli i jego też bardzo mocno deformuje pogoda. Sucho, wysoka temperatura to po prostu sprzyja temu, że wciornastek się namnaża w bardzo dużej ilości, jest ciężki do zwalczenia.
Przy chwastach to na pewno też kwestia ilości opadów, prawda? Bo jednak głównie ochrona cebuli chyba się opiera o doglebówki. Jak one przepuszczą, to później się zaczyna problem, nie?
Interwencje w cebuli zazwyczaj są delikatnymi tematami, to trzeba naprawdę mieć duże wyczucie. Nie rzadko się po prostu nie udaje. Nie udaje się.
Jeżeli chodzi o nawożenie innych upraw warzywnych, powiedział Pan, że tutaj jest rejon, gdzie dużo jest warzyw kapustowatych. Zakładam, że skoro kapustowate, to pewnie też jak gdyby kwestia azotu jest jeszcze bardziej istotna niż w cebuli.
No tutaj azot w kapustowatych jest bardzo, bardzo, bardzo istotnym i tutaj uwagi też na nadawki tego azotu, to blisko, często to jest po 200 kilo, nawet i więcej.
Mhm. A pozostałe właśnie makroskładniki?
Potas też około 200 kilo, co chodzi o fosfor, to jest około 100 do 120 maksymalnie.
Mhm. Czy podobnie jak w rzepaku, bo rzepak jest taką pokrewną jednak uprawą do kapustowatych, nawożenie mikroelementami typu bor, typu molibden, to jest też klucz do całej uprawy?
Tak.
Okej, czyli tutaj jak gdyby można powiedzieć, że to jest takie bliźniacze podejście, tylko skala jest trochę inna.
No tak, ale po prostu nie można o tym zapominać, bo nawożenie po prostu zaczyna się od makroskładników, ale musi się kończyć też na mikroskładnikach.
Mhm. Z innych warzyw korzeniowych wróćmy trochę do cebuli, powiedzmy jako takiego warzywa trochę korzeniowego. Marchew, pietruszka, to są takie, bym powiedział, też uprawy mocno rejonowe, prawda? Ale jak tam podejść do odpowiedniego nawożenia? Poza tym bilansem glebowym, wiadomo, tymi...
No w marchwi bardzo istotny jest azot z uwagi na kumulację azotanów. Po prostu to nawożenie musi być w optymalnym terminie zastosowane i w formie, też dobrane w odpowiedniej formie, żeby nie powodować kumulacji tych azotanów w roślinach.
Czyli nie może być zbyt dużo formy azotanowej w tym momencie.
Tak. I po prostu Marchew można robić na 100% azotu przed siewem.
Mhm, okej. A czy jako doradca agrotechniczny, nie wiem, próbował pan tematów biologicznych w kontekście też jakiegoś dokarmiania upraw warzywnych bakteriami, które wiążą azot, takich tematów związanych z taką nową technologią, powiedzmy, podejścia do nawożenia?
To jest spory boom w ostatnim okresie z uwagi też na cenę tych azotów, jakie tutaj nam zaserwowano z różnych względów. Jest sporo preparatów na rynku, pojawiło się dużo i różne, bardzo różne są na ten temat ich opinie. Myślę, że jeszcze brakuje troszkę takich wieloletnich badań.
Powtarzalności.
Tak.
Ja sam też widzę jak gdyby duże zainteresowanie, bo w szczególności w azocie, w temacie azotu tym takim języczkiem uwagi jest ten temat właśnie, czy ten azot, który te bakterie wiążą, czy on później wpływa na przechowywanie, prawda, lub też odkładanie się różnych form azotu, bo to wpływa nie tylko na jakość tego towaru, ale też na jego przechowalnictwo tak naprawdę, prawda?
Tak. No i tutaj potas też jest bardzo istotnym tematem, jeśli chodzi o generalnie całą korzeniówkę, z uwagi na nawet i smak, i na barwę tych produktów, chociażby na marchewki.
Mamy początek kwietnia, ostatni powie zimy, kiedy zaczynacie prace polowe związane z siewem.
Myślę, że tak realnie to się zacznie po świętach.
Czyli tak trochę nawiązując do terminów rolniczych, w sumie wtedy, kiedy pewnie na większą skalę będzie się buraka cukrowego, to też zaczną się prace polowe związane właśnie z siewem upraw warzywnych.
No z uwagi na to mimo wszystko obsuwę terminu, bo jest już trochę późnawo, będzie dość spora kumulacja zasiewów i innych zabiegów ochrony roślin.
Życzę dobrych warunków, fajnej pogody i przede wszystkim też, żeby rynek zareagował pozytywnie na to, co uda się wyprodukować, bo z jednej strony musimy dochować tego, żeby wyprodukować stosunkowo jak najwięcej, efektywnie, ekonomicznie, ale z drugiej strony też ta cena na końcu jest determinantem tego, na ile się ta uprawa udaje.
No rentowności produkcji generalnie.
Temat warzyw można ugryźć w przenośni oraz w praktyce. A za niedługo, tak jak te śniegi topnieją, zapraszam Was na kolejne odcinki e-pole w ogrodzie. Moja prośba, wyślijcie w komentarzu, jakie uprawiacie warzywa i co Was nurtuje w uprawie tych warzyw. Zapraszam Was do komentowania odcinka. Cześć, do zobaczenia!